czternastego października był Dniem Edukacji Narodowej. Pretekst do składania życzeń, chwalenia uczniów i dnia wolnego od szkoły wykorzystał dyrektor szkoły podstawowej numer jedenaście. Bluzy i dresy zostały zastąpione na moment przez eleganckie stroje. Wygoda ustąpiła miejsca elegancji, a nauka zabawie. Dzień wolny od szkoły to wystarczający powód, by polubić Dzień Edukacji Narodowej. Na co dzień mocno zajęta kształceniem i kształtowaniem charakterów dzieci musi przecież kiedyś odpocząć. Tym bardziej, że to jeszcze nie finisz, a zaledwie początek tego roku szkolnego. Szkoła podstawowa numer jedenaście zaczęła uroczystość bardzo oficjalnie. Zabrzmiały werble, uczniowie wprowadzili sztandar szkoły i wszyscy odśpiewali hymn narodowy. Potem oficjalne przemówienie wygłosili dyrektor Robert Kłoda i prezydent Norbert Mastalerz. Po części oficjalnej można było wreszcie zrzucić sztuczność i pompatyczność. Uczniów pociągnęło w stronę satyry i wesołego spojrzenia na rzeczywistość szkolną. Złapanie dystansu do codzienności w szkole może mieć miejsce tylko w takie szczególne dni. Dzień Edukacji Narodowej, potocznie nazywany Dniem Nauczyciela, został ustanowiony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku specjalną ustawą.